Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z Rainbow Six Siege. A dzisiaj, moi drodzy, pierwszy odcinek Siege Express, czyli taki format, w którym będę wam pokazywał i mówił na temat różnych rzeczy ze świata rainbowowego e-sportu. Tak jest, moi drodzy, to jest bardzo bogate środowisko, a biorąc pod uwagę to, że jesteśmy największą społecznością rainbowową na polskim YouTubie, myślę, że wielu z was może wiele tematów zainteresować. Odcinki podsumowujące będą pojawiały się raz w miesiącu, natomiast już teraz zachęcam do zostawienia łapki w górę na dobry początek. Także, moi drodzy, zapinamy pasy, zakładamy słuchawki. Zapraszam. Polish Masters to taki duchowy spadkobierca Masters League, czyli można powiedzieć Mistrzostw Polski, które między innymi rok temu pokazywałem wam u siebie na kanale. W aktualnej, dopiero co startującej edycji całość będziecie mogli oglądać aż przez czternaście tak zwanych playdayów. Cała rozgrywka przez rozszerzenie formuły została zdecydowanie bardziej uatrakcyjniona, a całość nawiązuje do Proligi, o której powiemy za chwilkę.
Słuchaliśmy graczy, ja też sam rozmawiałem z graczami, z zawodnikami w trakcie finałów lanowych i potrzeba ligi była bardzo silna i też starając się patrzeć jakby na najlepsze przykłady, które mamy w postaci Proligi czy Challengera, to też staraliśmy się ten system zaadaptować i dzięki temu mamy czternaście właśnie playdayów. Jest to znacznie więcej czasu na to, żeby widzom dostarczyć jak najwięcej emocji, a przede wszystkim zawodnikom możliwości, żeby no, walczyli z najlepszymi. Mam nadzieję, że akurat pod tym kątem udało nam się no, dowieść, ale to zweryfikują te najbliższe tygodnie.
W Polish Masters weźmie udział osiem drużyn. Na zaproszenie Ubisoft Polska do gry przystępuje Aves,
Siema Kromek, pytałeś mnie, gdzie mierzymy w Polish Masters? Odpowiedź jest jedna, mierzymy wysoko. I takie jeszcze jedno pytanie. Skoro Boga nie ma, to skąd wziął się ten samochód?
Invicta Gaming,
A żeby nie być zbyt, zbyt pewnym siebie, powiem, że top dwa i wydaje mi się, że to jest taki nasz cel. Na pewno naj, naszym największym rywalem będzie Slavgen, a przynajmniej tak mi się wydaje na ten moment. Jakbym miał oceniać, kto zajmie trzecie, czwarte miejsce, to wydaje mi się, że trzecie miejsce to będzie Izako, a czwarte rozstrzygnie się między Pride a Aves. No to na pewno zmiana na format ligowy jest no mega dobra. Aczkolwiek ja sam nie lubię B O jeden, no ale no niestety tak samo jest w Prolidze i tak samo będzie u nas. No na pewno jest to lepsze niż po prostu ten turniej. I fa-, znaczy faza grupowa i potem turniej na lanie. Na temat zaproszeń, no to moim zdaniem nie powinno być ich sześć, a cztery i to wszystko ode mnie chyba.
IZAKO BOARS,
Zmiana formatu Mistrzostw Polski na ligę jest bardzo dużym krokiem dla naszej rodzimej sceny.
Rainbow Sixem zainteresowały się bardzo duże organizacje, które zwiększą oglądalność i prestiż całych rozgrywek. Można śmiało powiedzieć, że to koniec ery miksów, które dyktowały warunki w ostatnich odsłonach Masters League. Polish Masters to według mnie początek świetności polskiej sceny, która powstanie z kolan na scenie europejskiej i udowodni swoją wartość. Nawet jeśli znajdzie się tylko jeden zespół złożony z Polaków, który będzie w stanie rywalizować poza granicami kraju, to już będzie duży sukces. Jestem również ciekawy, co pokażą podczas rozgrywek nowe drużyny, takie jak Aves, Pact i Pride. Osobiście nie uważam nas za faworytów, lecz bardziej jako czarnego konia ligi. Mogę zapewnić, że zaskoczymy. Jesteśmy przygotowani i czujemy się pewnie. Celem minimum dla nas jest top cztery i awans na finały offline. Pierwszy sezon Polish Masters będzie bardzo gorący i pełen emocji. Widzimy się dwudziestego ósmego maja.
Actina Pact,
No wiadomo, naszym celem jest zajęcie pierwszego miejsca, czyli Mistrzostwa Polski. Tak samo liczą na to inne drużyny, więc stawka jest dość wysoka. Nasz skład jest wszystkim dobrze znany, ponieważ jestem to ja, Fersuchy, Luxi, Nathan, M C i Paplisek. Te niki przewijały się przez scenę dość sporo, już nawet od dwa tysiące szesnastego roku. Dlatego liczymy też na, nasze, na wasze wsparcie. Yy, Co odnośnie nowego systemu, uważam, że jest jak najbardziej dobry i jest świetną zmianą dla naszej polskiej sceny, ponieważ pozwoli utrzymać te drużyny, które powstały przez organizację, yy, oraz przez system ligowy, który będzie trwa-, trwał czternaście tygodni. Już nie będzie tak, że można sobie stworzyć na, miks na turniej, tylko właśnie trzeba włożyć tą pracę i pokazać, co się potrafi tak naprawdę. No hashtag liga zweryfikuje.
Slavgent,
Moje zdanie na temat naszej drużyny jest chyba takie jak większości sceny. No, mamy mocny zespół złożony z zawodników, którzy wiedzą, co mają robić, którzy świetnie się ze sobą dogadują i którzy zawsze dają z siebie sto procent. W najbliższych miesiącach czeka nas tak naprawdę czternaście małych finałów, podczas których postaramy się zrealizować wszystkie założenia, jakie wcześniej wypracujemy, licząc, że koniec końców się nam to opłaci po prostu.
Pride.
Jako dumni reprezentanci Pride Poland nie boimy się nikogo w nadchodzącym Polish Masters. Jedynym zagrożeniem może być Slavgent, Invicta, może IZAKO BOARS. Ale bać się? Nie ma szans. Pamiętajcie, hashtag Liga zweryfikuje.
Dodatkowe dwie drużyny zostaną wyłonione spośród otwartych kwalifikacji, do których każdy z Was może się zapisać. Pierwsze kwalifikacje już trzydziestego kwietnia, drugie natomiast siódmego maja. Jednym z głównych punktów regulaminu, który musicie przestrzegać, to mieć ukończone osiemnaście lat. W opisie do tego filmu macie link do strony Polish Masters. Zapraszam do kompletowania swoich drużyn, a może to właśnie Wy zagracie z resztą organizacji w fazie ligowej. Po rozegraniu czternastu playdayów, które będą transmitowane na Twitch T V slash rainbow six kropka p l, cztery najlepsze drużyny dostaną się do finałów lanowych, jeśli cała sytuacja aktualnie na to pozwoli, albo do finałów online. Do zgarnięcia w puli jest sześćdziesiąt tysięcy złotych. Gorąco zachęcam do oglądania finałów kwalifikacji z trzydziestego kwietnia na kanale Twitch T V slash alban kropka p l, natomiast siódmego maja na kanale Twitch T V ukośnik Marciu.
Nadchodzący sezon Mistrzostw Polski, teraz już w zmienionej nazwie Polish Masters, uważam, że jest to ogromny krok do przodu. Jeżeli organizacja nie zawiedzie i wszystko wyjdzie tak, jak jest planowane, to no, rzeczywiście jest to imponujące, tak? Weszły bardzo duże polskie organizacje, e, jest duży prize pool. A czego chcieć więcej? Liga. Będzie naprawdę co oglądać. Trzeba tylko poczekać, aż się wszystko zacznie. Ja, mimo że nie gram tam sam, to na pewno będę mecze oglądał.
To tyle, jeżeli chodzi o polskie podwórko. Gorąco zachęcam do obserwowania kanałów Twitch oraz tych wszystkich spotkań, które na pewno będą bardzo zacięte. Ja jak zwykle będę dla Was trzymał rękę na pulsie i na pewno też możecie spodziewać się jakiejś głębszej relacji z samych finałów. Z drugiej strony myślę, że warto Wam też przybliżyć najwyższy poziom rozgrywkowy na świecie ogólnie, czyli tak zwaną Proligę. Proliga to format ligowy, jak sama nazwa wskazuje, w którym w zależności od położenia geograficznego rywalizuje ze sobą osiem zespołów. Aktualnie mamy Proligę europejską, północnoamerykańską, latynoamerykańską oraz azjatycko-pacyficzną. Azja i Pacyfik dzieli się natomiast jeszcze na Australię i Nową Zelandię, Japonię, południowo-wschodnią Azję oraz południową Koreę. Wszystkie proligi zakończyły już swoje zmagania. Dotychczas sytuacja wyglądała tak, że aby dostać się do proligi, trzeba było zająć jedne z dwóch pierwszych miejsc w odpowiadającej twojej lokalizacji tak zwanej Challenger Lidze. Myślę, że najlepiej będzie, jeśli porównacie to sobie po prostu do Ekstraklasy i do pierwszej ligi w piłce nożnej, tylko pod względem globalnym. Aktualne rozgrywki są jednak inne, bo z Proligi w Europie, w Północnej Ameryce oraz w Prolidze latynoamerykańskiej nie ma relegacji. Dotychczasowe osiem drużyn proligowych zostaje, natomiast z Challenger Ligi dochodzą dwa najlepsze teamy. Dzięki takiemu zabiegowi kolejne rozgrywki proligowe będą liczyły już po dziesięć zespołów każda. Jeżeli chodzi o Europę, Proligę wygrywa Rogue przed G dwa Esports, natomiast ostatnie miejsce zajmuje drużyna B D S. Jeżeli chodzi o europejską Challenger League, to na pierwszych dwóch miejscach premiowanym awansem są drużyny Easy Dream z dwudziestoma dwoma punktami oraz Defuse Kids z osiemnastoma. Warto jednak zaznaczyć, iż rozgrywki jeszcze się nie zakończyły i szansę na awans ma między innymi niemiecka organizacja Orgles, w której gra Prano, który również ma polskie korzenie. W Prolidze Północnoamerykańskiej wygrywa mistrz świata Space Station Gaming przed Team Solo Mid, natomiast ostatnią drużyną jest Evil Geniuses.
W przypadku północnoamerykańskiego Challengera na pierwszym miejscu jest drużyna PogChamp, na drugim drużyna Bra. Proliga Latynoamerykańska to zwycięzcy Team Liquid przed Ninjas in Pyjamas, a stawkę zamyka Team One Esports. W Australii i Nowej Zelandii wygrywa Fnatic przed Elevate, w Japonii Cyclops Athlete Gaming przed F A V Gaming, Południowo-wschodnia Azja to triumf Q Confirm przed Giants Gaming, natomiast Południowa Korea to drużyna Scars przed Cloud nine. Niestety finały proligowe, które miały odbyć się w Brazylii, w São Paulo, zostały odwołane, a miały wyglądać podobnie jak chociażby te w Mediolanie, z których kiedyś robiłem wam relacje. Nie trzeba też również wspominać, że istnieje tak zwany Six Invitational, czyli można powiedzieć klubowe mistrzostwa świata, najważniejsze, najbardziej prestiżowe rozgrywki w Rainbow Six Siege. Do tych wszystkich rozgrywek należy jeszcze również dodać majory. To jest właśnie najwyższa europejska światowa klasa rozgrywkowa. Do tego każdy z regionów może również organizować tak zwane Nationalsy. Polish Masters to polskie Nationalsy. P G to Nationalsy włoskie, w których udział bierze Auer.
A co do planów we Włoszech, ciężko stwierdzić. Na razie próbujemy nie dać ciała, że tak powiem, w meczach. E, próbujemy, wiadomo, wygrać znowu, utrzymać tytuł mistrza. A, a co będzie dalej, zobaczymy. No, na razie jako tako to idzie. Mamy na swoim koncie dwie wygrane, jeden remis. E, zobaczymy. Ciężko stwierdzić, jak to dalej będzie. Mamy parę problemów, ale wszystko jest do naprawienia. Może, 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 może będzie nawet lepiej. Kto wie. <laughs>
U K Premiership to Nationalsy brytyjskie, Nordic to Nationalsy skandynawskie, G S A to Nationalsy niemieckie, w których udział bierze Prano i tak dalej, i tak dalej. Wymieniać tutaj można bez końca. Jeżeli jesteście żądni światowych emocji, to już od wczoraj trwają rozgrywki Six Masters dwa tysiące dwadzieścia, czyli Nationalsy Australii i Nowej Zelandii. Do tego z ważniejszych rozgrywek trwają również finały Beneluxu. Wszystkie najważniejsze linki w opisie. Także moi drodzy, to tyle jeżeli chodzi o informacje na samym wstępie. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!